Marzysz o Mercedesie, ale nie chcesz kupować nowego auta? Z naszymi samochodami używanymi Certified Twoje marzenie może stać się rzeczywistością. W naszym salonie każdy samochód przechodzi rygorystyczną kontrolę techniczną, aby zapewnić Ci najwyższą jakość i bezpieczeństwo. Jako autoryzowany dealer marki Mercedes-Benz spełniamy 11 obietnic producenta dla samochodów Certified. Gwarancja, która daje Ci spokój ducha i pewność zakupu. Od sportowych sedanów po przestronne SUVy wybierz model idealny dla siebie. Dlaczego warto nas wybrać? Oferujemy nie tylko wyjątkową jakość, ale także profesjonalną obsługę i wsparcie na każdym etapie zakupu. Zapraszamy do naszego salonu. Sprawdź ofertę online lub odwiedź nas osobiście.